Mocne, Hania, mocny statement.
Trzeba VIPa mieć, żeby uszy dostać.
Jakie kurwa?
Tak, bo tam leżą na półce.
Gdzie ty? Ona rzeczywiście ma uszy.
No właśnie, to jest niesamowite.
Mega mocne.
Patrz, jaki cyborg.
Nerdy. Nie no, idź się zabić.
O, glasses, nice clothes and so many books.
Dobra, biorę. Nie ma tu żadnych. O, czekaj, dobra, to są nerdowskie w miarę okulary.
Kurwa.
Ej, nie mów tak. Moja koleżanka. Ona jest teraz na Runaway. I'm gonna run away. I'm gonna run away.
Dobra, trzeba będzie zrobić przylizane włoski.
Lizaną dupę.
Zaśmiej moją dupę.
Zaśmiej moją dupę.
Nie wiem, a ja zaśnij moją dupę.
Jak zaśnij?
Mhm.
Ale zaśmiej to było moją dupę. Kurwa, laska mi sprzed nosa zapierdala. Co ty robisz?
Zaśnij. No jak zaśnij?
Ej, przesadzasz.
O.
No dobra, no spokojnie.
I'm gonna run away. Natasza, ja ciebie proszę, czy ty jesteś jakaś niedojebana?
Jestem. Mhm.
Aha, ojoj, what a pity, kurwa.
Mhm. Jestem. Mhm.
Ojoj.
Mercedes-Benz za 1 000 000 złotych. Kupujemy? Lamborghini Urus za 1 300 000.
Lamborghini urósł. Tylko, ale ty urosłeś, dzidziusiu, ojoj.
Mhm. O, dzidziusiu, ale urosłeś.
<laughs> Ej, ja chciałam ten sweter. Ciągasz po mnie.
Wybieg.
Ciągasz po mnie.
Kurwa, byłam pierwsza, cipo.
Mega mocne.
Mega mocni. Już w piątek w kinach od 14:50.
Piątek wieczór piję piwko, jaram tu.
Ej, to? Poszłabym z wami do kina.
Na co? Jezu, jest ten horror jakiś Exit 8.
Ej, to pójdźmy na to.
No.
A o czym to jest, wiesz?
O 8 wyjściach.
<laughs> Exit 8.
<laughs>
A to gówno.
O tym to jest?
No tak jakby, no chyba na podstawie tej gry, I guess, ale nie wiem.
Aha. A to jest w kinach już?
Chyba tak, moja koleżanka była na tym.
A, no dobra.
No jak była, no to chyba jest już w kinie.
Ej, to mogłybyśmy pójść w sumie na to.
To dziękuję za rozważanie mojej propozycji, madame. Boże, jak ja kurwa brzydko wyglądam.
Spoczko, spykę, spykę.
Idę się zabić.
Zajebie się.
Ja też, czekaj.
Jest śmieszna.
Laska, idź, bo ja chcę tu założyć buty, a ty wyglądasz jak jakaś cipurajszka.
Czaszka.
Gdzie tu są książki? Proszę książki, bo ja chcę... O, tu są.
W dupie.
I tu są jeszcze. Boże, ile książek, jak ja kocham.
Weź kurwa, uspokój się, bo brzmisz jak... No, nie.
<laughs> Co?
Sorry, żartowałam, żartowałam.
Dobra, on nawet nie czyta.
<laughs>
Jest niedoczytaną cipuleńką.
No, no tak, no.
Mhm, hell yeah.
Co piekło tak, co piekło tak. Kill yourself.
Piekło tak, piekło tak, tak.
Piekło tak. Piekło. Weź. Nie denerwuj.
Ale ja cię nie denerwuję.
Bo mi żyłka w dupie pęknie. O, i widzisz.
XD, Hania? XD?
Okej, okej.
XD? XD?
Dobra, tak jakby okej.
XD?
Lol.
U, I, I, A, I, U, U, I, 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 A, I.
Nigdy więcej tak do mnie nie mów. Czemu ty masz okulary, kurwa?
Mocne.
Jestem nerdem.
Pobita jest? Jesteś brutalna.
Jestem.
Sasza, co ty gadasz?
Ona jest... To, moim zdaniem to nie jest nerd.
Idealna. Ładna koszula.
No, bez
Idź się lecz.
Moim zdaniem to jest popularna laska, która po prostu... Nie wiem.
Ma taki styl. Bo jest opalona.
No.
A nerdy nie są opalone. Bo siedzą ciągle w pokoju.
To jest jak... Okej.
A ty wyglądasz, jakby cię w szkole bili.
Ej, mega mocna plansza.
Ania kurwa skacze w miejscu.
Dobrze jej tak.
Ale co to? Co to za roast?
Tak mi rób, Hania, tak mi rób.
Czemu ja stałam w miejscu?
Ona też nie wygląda jak nerd.
Wyglądasz jak...
To, Hania?
Nerdy nie mają paznokci. Oni mają je wyrwane podczas...
Właśnie. Nie mają takiego mocnego make-upu.
Właśnie.
Okej.
Gównem bym ją obróciła.
Wszystko jasne.
Everything bright.
Everything is right.
Muszę zjeść moją struclę, bo głodna jest. Lily Slay.
No spoko. Li, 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 la.
To też nie jest nerd. Jeszcze jej kurwa stopy wystają.
Właśnie. Okej.
Li, li,
O,
Bardzo
la, li, la.
dobrze.
dobrze, jak pomidorami.
Co?
Ma jeszcze kurwa w ogóle dwie pary okularów.
Bo jesteś bogata i dlatego nosisz jakby jedne do słońca, a drugie do cienia.
Jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz. Ta akurat ładna.
No dobra.
No rel.
W ogóle widzisz ty to?
No.
Widzisz ty to?
Widzisz ty to, kurwa? Volkswagen.
Ona bardziej wygląda jak nauczycielka.
O. Teacher.
Widzisz ty to? Ty nie widzi.
Nie.
Widzi.
Teacher miało być.
No spoko, co nie?
Oh my god, oh my god.
I co? I co, chuju złoty?
No spoko, co nie?
Naciskamy spację.
Ty smy, ty. Ok.
To są te.
Ok. <laughs> Napisała.
No ok.
Ok.
No to ok.
Ok. I wanna run away.